Trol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 o. Bum, cyfuksz! Witam was bardzo serdecznie w Zapytaj Beczkę w wydaniu nadzwyczajnym, ponieważ miliony internautów zobaczyły poprzedni odcinek i były bardziej zgodne niż zwykle i wyraziły jednogłośną opinię. Stop ACTA! Myślę, że z tego powodu musimy zmienić trochę zasady i uznać, że w internecie są nie tylko głupie pytania, ale i są też niezbyt głupie filmiki i zrobić na przykład niezbyt głupi filmik. Słuchajcie, o co chodzi w całym ACTA? W 2008 roku się okazało, że toczone są tajne negocjacje międzyrządowe na temat nowego standardu ochrony praw autorskich i są one tajne za małym wyjątkiem amerykańskiego lobby branży rozrywkowej. Naszych kochanych twórców filmów, muzyki, gier komputerowych i wszystkich innych ludzi, którzy oczywiście nic nie robią dla pieniędzy. Cały świat dowiedział się o tym traktacie międzynarodowym za pośrednictwem WikiLeaks, czyli strony, która ma doświadczenie w puszczaniu dokumentów, o których ktoś chciałby, żeby ktoś inny nie wiedział. Podejrzana geneza tego dokumentu to jedno, natomiast jego podejrzana treść to coś zupełnie innego. ACTA jest bardzo niejasna w swoich zapisach i może doprowadzić do tego, że dostawcy usług internetowych będą musieli was śledzić, inwigilować. Do tego, że nowe przedsiębiorstwa w internecie nie będą mogły się rozwijać, bo ktoś na niejasnej podstawie prawnej uzna, że łamią prawa autorskie. Co w tej sytuacji robi polski rząd? A tam zaakceptujmy, to nic ważnego, jakaś ustawa o rolnictwie i rybołówstwie. No i zaczął się dym, bo okazało się, że 26 stycznia Polska ma ten szajs podpisać. Internet huknął, jakby miliony głosów nagle krzyknęły i krzyczały coraz głośniej. Mamy już w tym momencie fansajty na Facebooku z setkami tysięcy osób, którym się to nie podoba. I filmiki, które zobaczyły setki tysięcy osób. Do całej sprawy włączyli się też hakerzy, którzy zaczęli spamować rządowe strony. Co na to rząd? To, że nasze serwery padły, to kompletnie nie jest atak hakerski, po prostu strasznie dużo ludzi interesuje ustawa o rolnictwie i rybołówstwie. Oczywiście tej ściemy nikt nie kupił i było coraz gorzej. Strony rządowe padały w niedzielę jedna po drugiej, m.in. strona premiera, na której okazało się, że login to admin, a hasło to admin1. Jeśli macie takie hasło, to być może powinniście je zmienić. W całym tym rozgardiaszu na wysokości zadania generalnie stanął internet, który przemówił jednogłośnie i setki tysięcy osób włączyły się do protestu. Natomiast media analogowe, w szczególności telewizja, cały czas żyją własną fantazją na ten temat, przypominającą trochę za chwilę dalszy ciąg programu. Do mnie na przykład dzwoniono, i to absolutnie nie jest dowcip, z pytaniem, czy jestem członkiem największej grupy hakerskiej na świecie, czyli Anonymous, i czy mógłbym udzielić im wywiadu w ich imieniu. Powiedziano mi, że strona tego ugrupowania hakerskiego przesyła jakoś, przekierowuje na moje nazwisko. I co się okazało? Był to fanpage nie dla ACTA w Polsce na Facebooku. Naprawdę, przysięgam z ręką na sercu, to nie jest żart, tak było. Polska została podzielona na dwa obozy. Ten, który siedzi w internecie i ten, który nie ma o internecie zielonego pojęcia. Niestety sfera rządząca jest w tej drugiej grupie. Co gorsza, po kilku dniach protestów i setkach tysięcy osób, które wyraziły swoją jednogłośną opinię, Rząd powiedział, że podpisujemy to. Na całe szczęście będą jeszcze przynajmniej dwa głosowania, na które może mieć wpływ opinia publiczna, więc niech ta opinia publiczna będzie głośna. Niech każdy z was zastanowi się, co może zrobić, żeby stanąć w obronie wolności w internecie, ponieważ my wszyscy wierzymy w wolny internet. Umiesz nagrać piosenkę? Nagraj piosenkę. Nagraj filmik, w którym pokazujesz, jak bardzo ci zależy, żeby internet nie został ocenzurowany i bądź przy tym zajebisty. Bądź kreatywny, nie ograniczaj się po prostu do spamowania rządowych stron, ponieważ naprawdę politykom to wisi, czy ich strony działają, czy nie. Niech wszyscy wiedzą, że w internecie siedzą najbardziej kreatywni i najfajniejsi ludzie w tym kraju. Nie pozwólmy ocenzurować internetu, a przy okazji pokażmy, jacy jesteśmy zajebiści. Stop ACTA! Pum, cw, krz. Pum, cw, krz, pum, pum, cw, krz, pum, cw, krz, cw, cw, pum, krz.